Czy to naprawdę takie trudne?
Bieda to jest stan umysłu. Czy nie chcesz w to wchodzić?
Niestety, ale też tak uważam.
Czy to naprawdę aż takie trudne, aby czasem zachować przynajmniej trochę instynktu samozachowawczego i po prostu się nie odezwać?
Ja nie mam nic przeciwko ludziom biednym, ale pamiętaj, na biedę trzeba sobie zapracować.
No, chyba że jest się Krzysztofem Rutkowskim, człowiekiem, który na prowokacjach i cynizmie zbudował sporą część swojej kariery. To wtedy zamknięcie się bywa trudne, a wypowiadanie takich słów jest wręcz powinnością, aby wzbudzać kontrowersje i podpalać emocje kolejnych grup społecznych.
Miałem wszystko, co dziecko może zapragnąć. Biedy ja nigdy w moim życiu nie zastałem.
Ja nie mam nic przeciwko ludziom biednym, ale pamiętaj, na biedę trzeba sobie zapracować.
To nie są pierwsze przejawy tego, jak elity dają znać, że są naprawdę daleko od zwykłych ludzi. Niedawno przecież omawialiśmy na kanale słowa Gortata.
No znowu nazwijmy małe miasteczka, czy wieś, czy małe miejscowości, decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły.
A tutaj mamy dwa zupełnie inne przypadki. Z jednej strony młodą dziewczynę, aktorkę, która prawdopodobnie nie dostrzega i nie docenia tego, jak wiele miała szczęścia w życiu, a z drugiej cynika i mitomana, który budował swój sukces komercyjny na fałszu. Ich postawy życiowe są zupełnie różne, ale stykają się w jednym punkcie, w braku zrozumienia sytuacji zwykłego człowieka. Z tym, że jedno z nich żyje w bańce niewinnej naiwności i jest zdolne do refleksji, a drugie bezczelnie poucza o tym, jak mają żyć, samemu będąc ucieleśnieniem tego, co w życiu społecznym nieuczciwe i nieakceptowalne. Mała literka, wielka zmiana. Głównym partnerem kanału Nie wiem, ale się dowiem jest KFD, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem nie wiem 5 zredukujesz cenę. KFD już wspiera kanał. A ty? Ale co tak właściwie powiedziała Julia Wieniawa?
Bieda to jest stan umysłu. Czy nie chcesz w to wchodzić?
Niestety, ale też tak uważam.
Zwróć uwagę, że Julia zaczyna od słów niestety, ale i na jej twarzy widoczny jest pewien grymas. Dziewczyna ma więc świadomość tego, że nie jest to popularna opinia, a chwilę później stwierdza sama, że jest wręcz kontrowersyjna.
Wiem, że to jest kontrowersyjne, ale ja, wiesz, ja wcale nie pochodzę z w ogóle bogatej rodziny.
To jak tym dzieciakom, którzy bardziej ciebie słuchają,
Mimo to jednak idzie w te słowa, wierząc, że są prawdziwe.
Mamy więc tezę, że bieda to nie tylko kwestia obiektywnych mierników związanych z sytuacją materialną, ale również konstrukt psychiczny. A mówiąc wprost, bieda wynika i bierze się z ograniczeń, które mamy w głowie. W pewnym bardzo wąskim sensie można powiedzieć, że to prawda. Sposób myślenia rzeczywiście może mieć wpływ na to, czy ktoś pozostaje w biedzie. Jeżeli człowiek jest przekonany, że i tak nie ma szans na zmianę, może nawet nie próbować szukać innych rozwiązań czy dróg wyjścia. Takie podejście sprawia, że pozostajemy w tym samym miejscu, bo brak wiary w możliwość poprawy blokuje działanie. Ale jest to bardzo wąskie ujęcie sytuacji, ujęcie, które nie uwzględnia czynników zewnętrznych, a te niestety często są brutalne i nie pozostawiają złudzeń.
Słuchają.
Wiesz, ja wcale nie pochodzę z w ogóle bogatej rodziny. I ja już jako dziecko czułam, po prostu wiedziałam to w głowie, co mnie w życiu czeka. Jakby, nie wiem, nieświadomie afirmowałam trochę to swoje życie i ja zawsze wiedziałam, że na wszystko będzie mnie stać, na co będę chciała.
Julia w zabezpieczającym tonie stwierdza, że nie pochodzi z bogatej rodziny, a mimo to od dziecka wiedziała, że będzie ją stać na wszystko w życiu. Generalnie dobre podejście, żeby mieć otwartą głowę na sukces i odwagę, by marzyć, ale w tej całej historii o zwykłej rodzinie Julia nie uwzględnia, że miała cholernie dużo szczęścia. Urodziła się w stolicy, w Warszawie, pod koniec lat 90., nie w jakimś biednym państwie trzeciego świata, nie w biednej wsi na wschodzie Polski, nawet nie w biednej rodzinie bez tradycji artystycznych i bez wykształcenia. Jest wręcz przeciwnie. Urodziła się w stolicy jednego z najszybciej rozwijających się państw na świecie. Julia nie wspomina również, że jej ojciec jest plastykiem, grafikiem oraz ma doktorat, więc zaplecze artystyczne i edukacyjne miała w domu od samego początku. I tutaj ciekawostka, bowiem wykształcenie rodziców jest jednym z najsilniejszych wyznaczników sukcesu szkolnego dziecka. I działa ono dwutorowo, wpływa na wyższą inteligencję dziecka oraz wpływa pozytywnie na wychowanie. A inteligencja i dobre praktyki przekładają się na przykład na to, że Julia mogła się rozwijać artystycznie i pójść na casting do rodzinki.pl, serialu, który był trampoliną do sławy. Co sprawiło, że ze wszystkich dzieci, które były na castingu, to akurat Julia została wybrana?
To czułam w trzewiach.
Okej.
W swojej wypowiedzi Wieniawa nie dostrzega w swoim sposobie postrzegania świata tych wszystkich dzieci, które poszły razem z nią na ten sam casting i go nie wygrały. Oczywiście, łatwo powiedzieć, że ktoś, kto nawet nie spróbował, zmarnował swój talent. Ale no właśnie, co z tymi, którzy przyszli, dali z siebie wszystko i wcale nie byli gorsi? Otóż Julia, te dziewczyny, które wtedy poznałaś na castingu, mogły być dzisiaj na twoim miejscu. Ty zostałaś wybrana i drzwi do kariery się przed tobą otwarły i trzeba ci oddać, że dobrze to wykorzystałaś. Bo szanse należy umieć wykorzystywać i jest to twoja zasługa, że idziesz po sukces jak po swoje.
Tylko pamiętaj, że są ludzie, którzy takiej szansy na początku swojej drogi nie mieli. A jak nie wierzysz, to przypomnij sobie dziewczynę z castingu. I w tym wszystkim pomija się jeszcze jeden aspekt. Starsi widzowie, nie wiem, ale się dowiem, mogą pamiętać, że dawno temu mieliśmy takie koszulki w sprzedaży z napisem „Ładni mają łatwiej”. I w nich wcale akurat nie było łatwiej, ale jest to też oczywiste, że gdy ogromna część twojej pracy polega na monetyzowaniu wyglądu, to trzeba być osobą atrakcyjną. Widzisz właśnie badanie, w którym stwierdzono, że osoby ocenione jako atrakcyjne w wieku 15 lat mają później lepszą pozycję społeczną, wyższe dochody i stabilniejsze zatrudnienie, nawet po uwzględnieniu inteligencji, statusu rodziców itd. Ile lat mogła mieć Julia Wieniawa, gdy był prowadzony casting do rodzinki.pl? Mniej więcej 15 lat. Natomiast sam wygląd to nie wszystko, bo ludzi w osiągnięciu sukcesu przekreślają nawet jeszcze drobniejsze rzeczy. Nawet coś tak pozornie błahego jak wada wymowy czy słaba emisja głosu spowodowana krzywą przegrodą nosową może już na starcie wyeliminować cię z gry. A kto z nas w wieku 15 lat myślał o tym, żeby trenować emisję głosu, bo może się to kiedyś przydać? Jeżeli nie masz rodziców aktorów, logopedów lub wokalistów, to prawdopodobnie nikt. To jest właśnie ta złożoność świata i mnóstwo czynników, które w dużej mierze decydują o twojej przyszłości. Możesz afirmować, otwierać umysł i pragnąć sukcesu, ale pewnych barier nie przeskoczysz. Jak na przykład tego, że nie mam 1,80 m. Mimo wszystko jednak postawa Julii Wieniawy to raczej po prostu przejaw oddalenia się lub odklejenia od rzeczywistości zwykłego człowieka i niefortunnie użyte słowa w programie u Kuby Wojewódzkiego, który zresztą słynie z tego, że zapędza swoich rozmówców w różne niewygodne miejsca. Jej wypowiedź brzmi trochę, jakby była po prostu naiwna, wierząca w pewną magiczną sprawiedliwość świata. Tym bardziej, że niedługo po tym nastąpiła refleksja z jej strony. Odpowiadając na to pytanie, miałam na myśli ludzi żyjących w świecie możliwości, a nie korzystających z nich. Wiadomo, że nie mam na myśli skrajnych przypadków, a sama teza bieda to stan umysłu to nie moja teza i również uważam, że brzmi krzywdząco, ale powtarzam, że to nie ja jej użyłam. Przepraszam, jeżeli kogoś swoją wypowiedzią uraziłam. Naprawdę. I gdyby na tych przeprosinach i refleksji ze strony Julii sprawa się zakończyła, to wszystko byłoby w porządku. Ale o zdanie w tej kwestii zapytano Krzysztofa Rutkowskiego i niestety postanowił podzielić się refleksją.
Trzeba sobie bardzo mocno zapracować. I trzeba być mega leniem, mega mało konstruktywną osobą. Ja nie mam nic przeciwko ludziom biednym, ale pamiętaj, na biedę trzeba sobie zapracować. I to jest moje motto.
Te słowa Rutkowskiego na pierwszy rzut oka, szczególnie dla tych, którzy nie znają jego historii, brzmią jak prowokacyjna deklaracja człowieka sukcesu, który chce podkreślić własną zaradność i przeciwstawić ją rzekomemu lenistwu innych. Ale tak się składa, że my dość dobrze jego historię znamy i w tym kontekście jego deklaracja na temat biedy brzmi jak nieudany żart albo cyniczna prowokacja. Ewentualnie jedno i drugie. Latem 2024 roku stworzyliśmy materiał o całym fałszu wokół postaci Krzysztofa Rutkowskiego. Jest to jedna z najbardziej zakłamanych kreacji wizerunkowych w całym polskim showbiznesie.
Miałem wszystko, co dziecko może zapragnąć. Mój ojciec był komendantem komisariatu, moja mama była szefową, kierowniczką Urzędu Stanu Cywilnego. Także biedy ja nigdy w moim życiu nie zaznałem.
Biedy nigdy w swoim życiu nie zaznał, ale nie widzi problemu w tym, aby twierdzić, że na biedę trzeba sobie zapracować i to efekt skrajnego lenistwa. Krzysztof Rutkowski przez lata konsekwentnie budował swój wizerunek na iluzji. Choć od dawna nie miał licencji detektywa, wciąż występował publicznie jako ktoś, kim formalnie nie był, a jego działalność funkcjonowała dzięki sprytnemu obchodzeniu prawa. Program Detektyw TVN dodatkowo wzmocnił tę fikcję. Cała kariera opierała się więc na tworzeniu atrakcyjnego widowiska, a nie na rzetelnym działaniu. Fundamentem sukcesu Rutkowskiego była cyniczna gra. Wyrok w Belgii za bezprawne zatrzymanie, zarzuty o wyłudzenia w sprawie Olewnika czy relacje rodzin zaginionych, które mówiły wprost o pokazówkach dla kamer, pokazują mechanizm oparty na kłamstwie i autopromocji. Rutkowski działał zgodnie z maksymą fake it till you make it. Udawał rolę obrońcy prawa, podczas gdy faktycznie wykorzystywał tragedię i kontrowersje do budowania własnej marki. Jego sukces to przede wszystkim efekt iluzji i cynicznego marketingu.
Jak ty się czujesz jako milioner i czy w ogóle na przykład ty tak o sobie mówisz?
Tak, dlatego że widzisz, ludzie się wstydzą w Polsce mówić, że są bogaci. I to jest coś bardzo niedobrego. Ja nie mam się czego wstydzić, że jestem milionerem, bo nim jestem, ale ciężko pracuję. Kiedy inni siedzą przed telewizorem i zmieniają kanały, oglądając to, co ich interesuje w tym momencie, ja w wielu przypadkach jestem w robocie. Ja bardzo dużo latam, bardzo dużo jeżdżę po świecie, po Europie i myślę, że to, że status ekonomiczny mój jest taki, jaki jest, to nie jest zasługa tego, że wygrałem w lotto, czy dostałem nie wiadomo jak wielki spadek, ale jest to konsekwencją mojej ciężkiej pracy.
Także biedy ja nigdy w moim życiu nie zaznałem.
I ten człowiek ma czelność mówić, że w sumie to nie ma nic przeciwko biednym ludziom, że na biedę trzeba sobie zapracować. Krzysztof, masz rację, to bariery w ludzkich głowach hamują ich przed życiem w taki sposób jak ty. Hamuje ich poczucie wstydu i hamuje ich też sumienie, aby budować swój wizerunek na fałszu. Jesteś naprawdę jednym z ostatnich autorytetów, który powinien wypowiadać się na temat sukcesu, bo twój jest oparty na zakłamaniu, na budowaniu iluzji. Krzysztof Rutkowski twierdzi, że na biedę trzeba sobie solidnie zapracować, tak? W Polsce w skrajnym ubóstwie aktualnie żyje 2,5 miliona ludzi, a jednocześnie jesteśmy jednym z najciężej pracujących narodów w Europie. Nasz tydzień pracy jest średnio 3 godziny dłuższy niż średnia kontynentu. Spora część Polaków ciężko pracuje, żeby być w stanie po prostu przetrwać, a jeden z ich idoli, których być może pamiętają z telewizji, mówi im, że na ich trudną sytuację życiową bardzo ciężko sobie zapracowali.
Na biedę trzeba sobie zapracować. I to jest moje motto.
Oczywiście Rutkowski ma prawo względem siebie mieć takie motto, że żeby być biednym, to się trzeba postarać. Może to odnosić do samego siebie, jeżeli go to jakoś motywuje, jest to jego osobista filozofia życia. Ale przekładanie tej filozofii na społeczeństwo to zupełny szczyt bezczelności. Zwłaszcza że bieda bardzo często jest dziedziczna i wprost mówią o tym badania na temat mobilności społecznej. Bieda to sieć powiązań i ograniczeń, która oplata człowieka od dziecka i trudno się z niej wyrwać. Zaczyna się od pieniędzy, a właściwie ich braku, kiedy twoi rodzice nie mają środków, nie wysyłają cię na dodatkowe zajęcia, nie opłacają korepetycji, nie sfinansują lepszego startu.
Miałem wszystko, co dziecko może zapragnąć.
Do tego dochodzi tak zwany kapitał symboliczny, czyli cały zasób kultury i sposób myślenia, jaki wynosisz z domu. Mówiąc wprost, jeżeli twoi rodzice przez całe życie powtarzali ci, że nie da się uczciwie dorobić godnych pieniędzy i zawsze będziecie biedni, to trudno wyłamać się z takiego schematu.
Czyli to jest taki lifestyle, ten twój obecny, do którego byłeś poniekąd przyzwyczajony, tylko teraz jest na innym poziomie.
Ale ja nikomu... Słuchaj, czy ja robię tobie krzywdę, że tak się ubieram, czy tak wyglądam?
Oprócz tego stres, gorsze warunki życia, nauki i odpoczynku, a nawet mniejsze możliwości leczenia w razie choroby. To wszystko sprawia, że od najmłodszych lat funkcjonujesz bardziej w trybie przetrwania niż w trybie rozwoju. I to oczywiście nie jest tak, że z tej pułapki nie da się wydostać. Nauka wyszczególnia nawet kluczowe elementy, które to umożliwiają, a należy do nich przede wszystkim edukacja. Nie tylko ta formalna. Ale edukacja jest już elementem rozwoju, na który często nie może sobie pozwolić osoba będąca w permanentnym trybie przetrwania.
A teraz przyszła pora zestawić dwójkę bohaterów z dzisiejszego odcinka, bo warto wyraźnie zaznaczyć różnicę między nimi. Julia Wieniawa jest przykładem tego, jak daleko od codzienności zwykłego człowieka może być ktoś, kto od młodości wpadł w świat show biznesu. Ona sama z pewnością pracuje nad swoją karierą, ale nie dostrzega, ile miała szczęścia na samym starcie. Casting, który zmienił jej życie, równie dobrze mógł dać szansę jakimś innym dzieciom, które wcale nie były gorsze. Dlatego jej słowa, że wystarczy mocniej chcieć, brzmią jak wypowiedź kogoś, kto w dobrej wierze, ale z całkowitą nieświadomością złożoności świata daje rady innym, nie rozumiejąc ich sytuacji. Po drugiej stronie mamy Krzysztofa Rutkowskiego. I tutaj problem jest zupełnie inny. Jemu od dziecka niczego nie brakowało. Później zaczął samodzielnie budować swoją pozycję, ale zrobił to w sposób, który trudno nazwać uczciwym. Swoją karierę budował na półprawdach, prowokacjach, fałszywym wizerunku i medialnych trikach. Jego słowa o tym, że na biedę trzeba sobie zapracować, są więc nie tylko bezczelne, ale wręcz groteskowe, bo wypowiada je człowiek, który sam żyje z naginania zasad i żerowania na naiwności innych. I to właśnie jest najbardziej absurdalne w tym zestawieniu. Z jednej strony mamy młodą aktorkę, która nieświadomie powtarza banały, bo nie rozumie realiów ludzi, którzy nie mieli tyle szczęścia w kluczowym momencie. A z drugiej cynika, który dorobił się w dużej mierze dzięki nieuczciwości, a teraz udziela lekcji moralności tym, którzy naprawdę ciężko pracują, by związać koniec z końcem. A w ostatecznym rozrachunku to oni tworzą obraz tego, jak postrzegane są polskie elity i gwiazdy. I to już kolejna odsłona tego konfliktu. Co jakiś czas wychodzi jakiś celebryta i <laughs> niestety bezrefleksyjnie mówi, co myśli, nie dostrzegając tego, jak wygląda życie większości ludzi. Tak jakby od tego życia był kompletnie oderwany. Koniec końców prawdą jest to, że da się wyrwać z biedy. Jest to możliwe i w Polsce jest wiele przykładów ludzi, którzy tego dokonali. Ale nie zrobili tego afirmacją, nie zrobili tego również za pomocą budowania fałszywego wizerunku i obchodzenia prawa. Zrobili to za pomocą wiedzy i ciężkiej pracy i mieli w tym również trochę szczęścia. Dziękuję Ci za dotarcie do końca i pamiętaj o łapce w górę i komentarzu, aby takie materiały mogły się nieść szeroko. Pamiętaj również o naszej inicjatywie Filar, w której wspieramy mężczyzn w kryzysie zdrowia psychicznego i pomagamy im wrócić na dobre tory w życiu. Wszystkie szczegóły znajdziesz na niewiem.pl/filar. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.